Witam serdecznie. Dziś torba od Cata Caterpillar Namib. Kolor ciemny antracyt. Torba niby na tablet dziesięć cali, osiem cali, ale spokojnie dycha jak nic. Wymiary dwadzieścia siedem na dwadzieścia jeden i na jedenaście. Fajny materiał. Poliester tysiąc sześćset osiemdziesiąt D. System mole. Duża kieszeń na rzep. Zamek. Bardzo lekko chodzi. Do pomocy guma. Zamek Y K K. Dwustronny. Także można spiąć. W środku duża kieszeń. I oprócz tego jeszcze dodatkowo głęboka kieszeń zabezpieczona rzepem. System do przymocowania do pasa lub plecaka, jak to woli. Uchwyt na rękę, pasek na ramię. Prezentuje się ładnie, ładny kolor. Nawet lepszy niż czarny. Logo pod rzepy. Cena sto dziewiętnaście złotych. Wygląda przyzwoicie. Plastik. Ale to tylko torba.
Wygląda porządnie.